Cześć, ja jestem Patryk, a wy oglądacie kolejny odcinek Życia Maturzysty. Dzisiaj ze mną matura z języka angielskiego, który wybrałem jako język, który będę zdawał na maturze. Tak więc, przechodząc do treści samego sprawdzianu, samej matury, próbnej matury, to według mnie język angielski na maturze nie jest przedmiotem trudnym. Nie mówię tutaj o rozszerzeniu, mówię tu o podstawie, rozszerzenia nie zdaję. Według mnie też te zadania. Dla mnie na przykład te zadania ze słuchania czy z czytania nie sprawiają mi problemu. Większym problemem jest dla mnie gramatyka, ponieważ jakoś tak nie mogę sobie przyswoić tych wiadomości. Nie wchodzą mi one tak łatwo jak nauka słówek, jak zrozumienie tego, o czym jest mowa w tekście, zrozumienie tego, o czym jest mowa w nagraniu. No więc moim konikiem są po prostu treści mówione i treści czytane, a nie część gramatyczna. Tak więc drugi raz przechodząc do treści sprawdzianu, to mieliśmy my jako próbni maturzyści, mieliśmy do czynienia z dwoma zadaniami na słuchanie. Były puszczone dwa teksty, do tych tekstów były pytania. Pierwszy tekst był wywiad z pewnym reporterem, drugi tekst to były takie teksty po prostu wyrwane jakby z kontekstu i mieliśmy odczytać sens tych wypowiedzi i zaznaczyć po prostu na karcie odpowiedzi. W kolejnym zadaniu dwa albo trzy były zadania chyba na czytania, gdzie mieliśmy po prostu dopasować nagłówki do tekstów. Potem w kolejnym zadaniu trzeba było wstawić brakujące zdania i w jeszcze kolejnym zadaniu chyba były tylko dwa zadania, nie trzy, nie wiem, nie pamiętam. Były dwa zadania, gdzie trzeba było wstawić odpowiednie słówko, wybrać i jeszcze jedno zadanie, gdzie uzupełnić dialog. I oczywiście wypowiedź pisemna, napisać list o swojej studniówce, czyli temat aktualny. Trzeba było napisać, że się ma problem z osobą towarzyszącą, nie wiemy z kim pójść, nie wiemy co ubrać, mamy napisać, jaki lokal wybraliśmy na swoją studniówkę i czym właściwie jest studniówka, bo nasz kolega z zagranicy nie wie, co to jest studniówka i musieliśmy mu wytłumaczyć. Tak więc ja skończyłem po godzinie. Chciałem się z kimś założyć, że skończę przed nim, ale nie miałem z kim i jakoś tak pomyślałem, że to głupie, bo będę się śpieszył niepotrzebnie. Ale mimo wszystko skończyłem bardzo szybko, bo godzina to tam, to jak sprawdzian, to ja to potraktowałem i czułem to, jakby to był zwykły sprawdzian z angielskiego, bo takie czasem miewamy. I na lekcjach robimy bardzo dużo słuchania i czytania i pisania. Ostatnio zaczęliśmy pisać sporo, tak więc na maturę z angielskiego jestem przygotowany i nie boję się tego w ogóle.
Bardziej boję się jutrzejszej matury z matematyki rozszerzonej i tego, co będzie w piątek, czyli apogeum zniszczenia i koniec świata. Dobrze, że te matury to już jest koniec szkoły, przynajmniej na okres świąt mamy tą przerwę, bo już mi się nie chce po prostu. I ja, moi znajomi z klasy, większość to myślę, że mamy dosyć tak samo. I tylko już byle do tego piątku. Fajnie, bo w piątek przynajmniej nie mamy lekcji od rana przed tą maturą z fizyki, tylko przychodzimy na 9:00, pach, pach, matura i potem mamy wigilię klasową. Jutro znowu mam lekcję, dzisiaj też miałem lekcję przed maturą i wczoraj też miałem lekcję przed maturą, tak samo jak i w poniedziałek. Dzisiaj jeszcze się dowiedziałem, że po tej maturze całej miałem jeszcze mieć lekcję WF-u. Nie mam nic do lekcji WF-u, ale to jest, wiecie, no przesady trochę, że nie dość, że mamy lekcję przed maturą próbną, to jeszcze mamy lekcję po maturze próbnej. Dobra, to tyle na temat matury języka angielskiego. Jutro na temat matury z języka matematyki. Tak więc trzymajcie się, do zobaczenia jutro i standardowo, klasycznie, po prostu cześć!